Pani premier, szanowni państwo, w jakiej kondycji odziedziczyliśmy polską naukę i szkolnictwo wyższe? W światowych rankingach od szeregu lat polskie uczelnie z roku na rok spadają coraz niżej. Za rok 2015 najlepsze uczelnie znalazły się w zaledwie piątej setce. Dużo lepiej jest, jeżeli chodzi o osiągnięcia naukowe, bo o ile zsumować pozycję polskich uczelni, to sytuujemy się na 38. miejscu na świecie, to pod względem osiągnięć naukowych jesteśmy na miejscu 20, ale z kolei ta nauka, mimo ogromnego potencjału i doświadczonych naukowców, i młodych, zdolnych doktorów, ta nauka jest dramatycznie niedofinansowana, bo pod tym względem znowu sytuujemy się gdzieś pod koniec czwartej dziesiątki. No i wreszcie wielką plagą dla polskich uczelni, dla naukowców, dla studentów jest coś, co było skutkiem ubocznym poprzednich reform. Obok dobrych konsekwencji te reformy zaowocowały monstrualną biurokracją. Co zrobiliśmy przez te 12 miesięcy? Ja bardzo precyzyjnie rozplanowałem strategię działań na 4 lata, ale zaczęliśmy właśnie od oczyszczania przedpola, od ograniczania biurokracji. Od 1 października weszła w życie ustawa deregulacyjna, weszło w życie 7 rozporządzeń, które zdecydowanie ograniczają liczbę zupełnie niepotrzebnych biurokratycznych obowiązków. Od 1 stycznia dojdzie do kolejnej zasadniczej zmiany w polskich uczelniach. Zmienią się zasady finansowania uczelni. No, to, że one w rankingach światowych z roku na rok spadały coraz niżej, to w ogromnej mierze była konsekwencja wadliwego modelu finansowania. Finansowano uczelnie nie ze względu na jakość kształcenia, ze względu na jakość badań, tylko pod jednym kątem. Liczba studentów. Im więcej studentów, tym więcej pieniędzy. Oczywiście konsekwencją tego musiało być umasowienie studiów i w ślad za tym obniżenie poziomu. Zmieniamy te zasady. Będziemy teraz kładli nacisk na wysoką jakość kształcenia, zajęcia w małych grupach, zdobywanie grantów naukowych, zwłaszcza tych międzynarodowych. No i właśnie umiędzynarodowienie to jest kolejny priorytet, na którym się skoncentrowaliśmy. Udało się rozwiązać dwie kwestie, które od dawna były dużą bolączką. Wstydliwą kwestię tak zwanych habilitacji słowackich. Patrzę na pana profesora, na pana premiera Glińskiego, on doskonale wie, jakim to było problemem, ale Podpisaliśmy także umowę o uznawalności dyplomów z Chinami. Coś, o co zabiegało wiele poprzednich rządów. Nam się to powiodło, to otwiera ogromne perspektywy przed polskimi uczelniami pozyskiwania studentów z Chin, ale także rozwoju współpracy naukowej. Ale bardzo zaawansowane są prace nad utworzeniem kluczowej instytucji, Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej. To jest instytucja, która będzie odpowiadała nie tylko za stworzenie takiego systemu stypendiów dla polskich studentów i naukowców wyjeżdżających za granicę. Celem tej instytucji jest po pierwsze ściągnięcie do Polski, powrót do ojczyzny setek czy nawet tysięcy bardzo zdolnych młodych naukowców, którzy rozsiani są po najlepszych uniwersytetach całego świata. I wreszcie drugim celem jest odwrócenie po przeszło 200 latach wektora drenażu mózgów. Przez 200 lat najzdolniejsi Polacy byli zmuszani do emigracji. Teraz chcemy, żeby do Polski zaczęli przyjeżdżać zdolni studenci, doktoranci, doktorzy, profesorowie z całej Europy, z całego świata. Stać nas na to już i pod względem finansowym, i pod względem organizacyjnym. Ale przede wszystkim polskiej uczelni, polskim uczelniom, polskiej nauce potrzebna jest nowa ustawa. Za tę ustawę, za pracę nad nią wzięliśmy się w sposób zupełnie inny od naszych poprzedników. Ona powstaje nie na biurku ministra, nie na biurkach urzędników, tylko poprzez dialog ze środowiskiem akademickim. Ale także dialog wewnątrz środowiska akademickiego, bo najpierw zorganizowaliśmy konkurs, w którym wyłoniliśmy trzy zespoły, takie konkurencyjne zespoły, które przygotowują trzy różne koncepcje nowej ustawy i równolegle od października ruszyły przygotowania, cykl konferencji, debat, których zwieńczeniem ma być we wrześniu 2017 roku Narodowy Kongres Nauki. Tam pokażemy nową ustawę, ustawę, która będzie określała kierunek i strategię rozwoju polskiej nauki i polskiej uczelni. Wierzę, że nie tylko na następne lata, ale następne dziesięciolecia. Drugi filar naszych działań to jest zbudowanie pomostu między nauką a gospodarką, takiego prawdziwego partnerstwa między naukowcami a przedsiębiorcami. Sejm przyjął już ustawę o innowacyjności, kluczową, bo dającą realne zachęty i dla przedsiębiorców, i dla naukowców do tego, żeby współpracowali. To jest pierwsza ustawa o innowacyjności, nad drugą już pracujemy. Zreformowaliśmy zasady działania Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, kluczowej instytucji z punktu widzenia tej współpracy nauki i biznesu, bo poprzez tę instytucję do polskich przedsiębiorców i naukowców trafiają dziesiątki miliardów złotych. Skorelowaliśmy działania NCBR-u z planem odpowiedzialnego rozwoju. Jeżeli pan premier Morawiecki wskazuje jakąś branżę przemysłu, na przykład elektromobilność, samochody napędzane czy pojazdy napędzane elektrycznie czy hybrydowo, jako na dziedzinę, która ma ogromny potencjał rozwojowy, jeżeli chodzi o polską gospodarkę, to w taki sam sposób chcemy dofinansować naukowców działających w tym obszarze, tak żeby połączyć wysiłki, żeby ten rozwój polskiej gospodarki w jak największym stopniu opierał się na dorobku polskich naukowców. Zapleczem dla planu premiera Morawieckiego, dla planu odpowiedzialnego rozwoju powinny być instytuty badawcze. Mamy wybitne instytuty badawcze, przeciętne, nie brakuje słabych, reformujemy je. W przyszłym roku powstanie Narodowy Instytut Technologii, a więc połączymy potencjały tych dzisiaj rozproszonych, często bezsensownie konkurujących ze sobą instytutów. No, stworzymy prawdziwe naukowe zaplecze dla polskiej gospodarki. I wreszcie chcemy uruchomić także nową ścieżkę kariery akademickiej, ścieżkę wdrożeniową, tak żeby doktoraty, habilitacje, profesury można było uzyskiwać już nie za pracę, nie tylko za prace teoretyczne, ale także za wdrożenia gospodarcze. Ale trzeba pamiętać o tym, że nauka to nie tylko poszukiwanie prawdy, nauka to nie tylko budowanie podwalin szybkiego rozwoju gospodarczego. Nauka ma także swoją społeczną odpowiedzialność. W dużo większym stopniu niż nasi poprzednicy kładziemy nacisk na popularyzację nauki i na to, żeby najnowsze odkrycia nauki trafiały nie tylko do dużych ośrodków akademickich, ale także do miast powiatowych czy gmin. W tym celu uruchamiamy kilka nowych programów. Uruchomiliśmy już program wsparcia dla uniwersytetów dla dzieci. Uruchomiliśmy program wsparcia dla uniwersytetów trzeciego wieku, a od początku przyszłego roku w Polskę ruszą naukobusy, takie specjalne busy wyposażone w nowoczesne laboratoria naukowe i tam animatorzy będą z dziećmi, młodzieżą przeprowadzać eksperymenty naukowe w ten sposób, budząc zainteresowanie nauką. Jakie są wyzwania na przyszły rok? No, po pierwsze, potrzebna jest ta nowa ustawa i to będzie wielki wysiłek nie tylko ministerstwa, nie tylko rządu, całego środowiska akademickiego. Po drugie, musimy przyspieszyć to, o czym mówił pan premier Morawiecki, wskazując to jako sukces, ale też jako wyzwanie, przyspieszyć wykorzystywanie funduszy unijnych także w obszarze nauki. No i wreszcie, jako minister nauki i szkolnictwa wyższego muszę zadbać o to, żeby wzrosły nakłady na naukę. Tutaj liczę na twarde, ale przyjazne i owocne negocjacje w ramach Rady Ministrów przy okazji budżetu na rok 2018, ale jestem optymistą, bo mamy wspólny cel. Tym celem jest budowa silnego państwa, nowoczesnej gospodarki i zamożnych, dobrze wykształconych Polaków. Dziękuję bardzo.